Pet Simulator X, ale jak zobaczę ekskluzywnego peta, ten odcinek się kończy. Zostaw lajka, subskrybuj kanał, a w komentarzu daj pomysł na kolejne wyzwanie. Dobra, lecimy. Gdzie tu będzie jakiś ekskluzywny pet? Najpierw to sobie odbiorę może nagrodę yy, i dostaniemy jakieś tam dodatki i tak dalej. Jest tu dużo ludzi. Prawdopodobnie przeniesiemy się, słuchajcie, pierwsze do tego, żeby mm, Pixel Waluta, bo może ktoś tam rozbija sobie te, te skrzynie. Jest tu jakiś gościu, uwaga, czy on ma jakiegoś... To są same, same mityki z tego co widzę, więc raczej nie ma. Oj, ten odcinek zapowiada się całkiem długi z tego Pet Simulatora. Mm, robi wrażenie. Ej, czemu tu nikogo nie ma? Ej, gdzie są ci ludzie? Powiedzcie mi, słuchajcie, będzie bardzo ciężko znaleźć chyba tego typu osoby, bo no, no, zaczyna się... Ej, gdzie oni wszyscy są? Dobra, tu jest jakiś gościu, okej, on, czy on ma jakiegoś... On tu ma jakieś same złote pety. Wiem, gdzie będziemy, słuchajcie, mogli ten challenge uznać za zakończony. Tutaj właśnie, w Trading Plaza. Jestem ciekaw, czy mi się uda to ogarnąć, słuchajcie, tak na sto procent. Zaczynamy. Ok, już jestem w grze i zaraz sprawdzimy. Słuchajcie, gdzie tu są jakieś ekskluzywy? Tu są... O, o, ach.